Jacek Zieliński dyrektorem sportowym Wigier. Ta informacja obiegła cały kraj. Zatrudnienie tak znanej postaci zostało uznane za znakomity promocyjny, medialny ruch suwalskiego drugoligowca.
Myślę, że zdecydowanie in, in, inną rolę ma pełnić niż tylko medialną. Jacek jest znany w całym kraju jako trener, jako piłkarz przede wszystkim, tak, bo był przez wiele lat kapitanem Legii, reprezentacji. Można by wymieniać w nieskończoność jego tytuły. Cieszymy się bardzo, że, że możemy współpracować z kimś takim. A powód jest prosty, bo uważam, że trzeba patrzeć bardziej w przyszłość, nie myśleć tylko o bieżącym jakby okresie rozgrywek drugoligowych. Mamy kilkanaście zespołów młodzieżowych w Akademii Piłkarskiej i w klubie, w drużynach młodzieżowych i myślę, że doświadczenie, wiedza i sama osobowość Jacka pozwoli na to, że przysłuży się rozwojowi suwalskiej piłce.
Jacek Zieliński, wybitny reprezentant Polski, trener klubów Ekstraklasy i kadry narodowej do lat dwudziestu w Suwałkach. Jak pan odbiera, czy to nie jest zawodowa, sportowa degradacja, praca w drugoligowym klubie?
<laughs> No, takie pytanie, które gdzieś się e, powtarza, bo zwierzyłem się, jadąc tutaj do Suwałk, e, swojemu koledze, że, że wiążę swoją najbliższą przyszłość e, z Wigrami. No więc on mi odpisał es em esem i Wigry, Suwałki, druga liga, muszą dobrze płacić. <laughs> Prawda jest taka, że, że tak jak mówiłem na konferencji tutaj prasowej, że istotne jest, gdzie się pracuje i z jakimi ludźmi się pracuje. To jest najważniejsze. Ważne, żeby ta praca była kreatywna, żeby dawała satysfakcję. I sądzę, że to takie podłoże w Suwałkach jest, bo znam bardzo dobrze trenera, znam osobę prezesa, znamy się od wielu lat. Często z prezesem rozmawiamy i nie przypominam sobie dłuższej rozmowy z prezesem, e, która by nie dotyczyła piłki, a, albo Wigier Suwałki. Wiem, że prezes to jest pasjonat piłki nożnej, a, a Wigier to oczko w głowie. Podobnie jest z Donatasem. Drużyna też udowadnia ostatnio, że zależy jej na sukcesie, także są okoliczności, osoby, z którymi naprawdę warto, warto spróbować podjąć współpracę, żeby, żeby osiągnąć jakiś sukces, żeby po prostu z pracy mieć satysfakcję, żeby ta praca była kreatywna.
Jakby na czym będzie polegała współpraca z Donatasem Venceviciusem, z pierwszym zespołem?
No, moja rola, to ja sobie przynajmniej w, tak tą rolę wyobrażam, to jest stworzenie jakiegoś pola do działania dla pierwszego trenera, dla asystentów, e, po to, żeby oni mogli się e, wykazać wynikami, żeby wynikami dobrej, dobrej pracy. I to będzie moje, moje zadanie. Na pewno e, będę się starał jak najszybciej ocenić e, potencjał ludzki tutaj w drużynie, jak to wygląda mm, z umiejętnościami, jak sytuacja z umiejętnościami piłkarskimi na poszczególnych pozycjach, jak, jaki jest poziom rywalizacji, jak zespół się prezentuje jako całość, jaki styl gry prezentują i co ewentualnie moglibyśmy tutaj zrobić, w jaki sposób pomóc tego zespołowi, czy to poprzez sprowadzanie piłkarzy, czy w obrębie tych piłkarzy, którzy są obecnie, można coś ciekawego zrobić, można zrobić coś więcej. I na pewno w trakcie też dyskusji z trenerem Donatasem będą te jego potrzeby wychodziły, jak on to widzi. Skonfrontujemy moją opinię z jego i mam nadzieję, że z tego wynikną jakieś ciekawe wnioski, a w następstwie tego działania, które, które temu zespołowi pomogą rozwijać się sportowo, bo klub tutaj rozwija się już na poziomie takim infrastrukturalnym i organizacyjnym bardzo dobrze. Uważam, że jest to poziom już mm, przerastający poziom drugoligowy i tutaj chcemy, żeby też sportowo za tym podążać.
Mhm, mówiliśmy już o tym wielokrotnie, ale no to tak zawsze się zdarza, kiedy dyrektorem sportowym zostaje szkoleniowiec, że no w każdej chwili może zastąpić pierwszego trenera.
No właśnie, chciałem od razu zdementować te plotki gdzieś pojawiające się na forach, bo faktycznie tak, tak to się odbiera i często w Ekstraklasie jest, że zatrudnia się dyrektora sportowego z przeszłością trenerską, no to już jest dużo plotek na ten temat, że rada moment nastąpi jakaś tutaj nieoczekiwana zmiana miejsc. Otóż nic takiego nie będzie miało miejsca w Suwałkach i, i, i o tym mogę już w tej chwili zapewnić.
Wigry to nie tylko pierwszy zespół, ale i rezerwy, i aż w dół do Akademii Piłkarskiej. Sieć scoutingu, czy opieramy się na wychowankach? Jakbyś tu doradzał miejscowym działaczom?
No, pierwszym krokiem to na pewno będzie poznanie mm, procesów, jakie tutaj funkcjonują w tym systemie szkolenia, począwszy od, od, od tej Akademii Piłkarskiej aż do pierwszej drużyny i potem możemy w jakiś sposób dy, dyskutować o konkretach. Ja uważam, że, że, że trzeba tutaj oprzeć na, przynajmniej jeśli chodzi o, o młodzież, na, na, na Ludziach i piłkarzach z rejonu, tak, żeby, żeby, ten, żeby z tym klubem związać jak najwięcej ludzi, żeby tutaj środowisko i, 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 i rejon z, tymi klub, z tym klubem się identyfikował. Czy to poprzez właśnie e, jakieś programy społeczne, jak to się robi w wielu, wielu klubach i w Polsce, i za granicą, czy poprzez zaangażowanie wielu piłkarzy z regionu do szkółki, czy do drużyn młodzieżowych.
Czy to nie będzie tak, że nie wiem, za dwa tygodnie Jacek Zieliński otrzymuje propozycję z klubu Ekstraklasy i mówi no do widzenia?
No taki o, krótki okres czasu na pewno nie wchodzi w grę, chociaż od razu chcę powiedzieć, że, że, że z pracą trenerską no nie tracę kontaktu i chcę, chcę w przyszłości pracować jako trener, natomiast kontynuować to. osiem lat poświęciłem na rozwój trenerski, pracując w różnych klubach i pracując też w reprezentacji w różnym charakterze i z różnym potencjałem ludzkim. Także sporo się nauczyłem, sporo doświadczyłem, to doświadczenie i naukę chcę spożytkować w przyszłości, ale nie będzie takiej sytuacji, że za miesiąc dostanę propozycję i nagle dziękuję, powiem, odchodzę, odchodzę z Suwałk, bo, bo w ten sposób na pewno nie, nie, nie postąpię. Będę chciał uruchomić tutaj, mówię, służyć swoją radą, ewentualnie uruchomić jakieś procesy, zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Jeśli to będzie już na takim poziomie, powiedzmy, zadowalającym, a ja będę miał w przyszłości jakąś propozycję, no to pomyślimy, co dalej.
Mhm, sezon w pełni, no będą grały w różne drużyny, w, i znajdzie się czas na ulubione hobby, wędkowanie?
<laughs> A to hobby to już tak odeszło trochę do lamusa, bo powiem panu szczerze, że obowiązki spowodowały to, że już w zeszłym roku na rybach byłem tylko raz i to dwie godziny z kolegami. Także yy, i to był cały, moje, yy, cały mój kontakt z tym moim hobby ulubionym, że tak powiem. Gdzieś to, no, no, o tym w ogóle nie myślę. Pan, no, dla mnie hobby to jest przede wszystkim piłka nożna, bo hobby i pasja. I miło jest, kiedy mogę yy, właśnie pracować i cieszyć się tą pracą. Mam nadzieję, że tutaj, tak jak już mówiłem wcześniej, że tego doznam, że doznam tej satysfakcji i radości z pracy, no bo tu są, jak już wspominałem, może się powtarzam, osoby, które też tą pasją są zarażone i, i, i to jest lepsze niż jakiekolwiek inne hobby, tak?